Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii LOL. Z serii Metro 2033. Słyszę u Gabriela, że nie wyciszył swojego mikrofonu i słyszałem dzwonki do drzwi u niego. Czyż to nie fascynujące? <laughs> Gardło oczyściłem, wypiłem wyciąg z fiuta. <laughs> Żal. Dobra. No, jak wiadomo, w tej serii <laughs> przechodzę grę w taki sposób, że bez problemu zdobywam masę dosłownie przedmiotów i wszystkiego. Nie narzekam na amunicję, tak więc jeżeli szukacie takiego let's playa z tej gry, gdzie koleś ogarnia, jak się gra w grę, a nie krzyczy, że PewDiePie coś tam, coś tam nie umiem grać, to dobrze trafiliście, bo na pewno u mnie zobaczycie, jak znajdywać wszelkiego rodzaju sekretne miejsca i inne tego typu rzeczy. Ach, tak, oczywiście musi być blur ekranu. Dawaj mi tu rzeczy, ziomuś. No i tutaj będzie dużo nawalania teraz, dlatego dobrze, że mam właśnie mojego shotguna naładowanego na maksa. No i powiem wam szczerze, tu nie ma w sumie takiego super dobrego, jednolitego miejsca na obronę. Może uda mi się zakraść do nich? O, wymienił filtr najlepiej. O, dobrze, biegną już. <laughs> Gabriel wraca, ja tu się biję.
Wracam. Jesteś?
Tak, jestem. Biją mnie tu. Dobra, uciekamy! I z karabinu. Dobra. No chodź, no chodź. Dobrze. No co mnie bijesz? O, znikasz sobie, bo jesteś w kolumnie. To w sumie logiczne. Prawda?
O. Oglądałeś film Wilk z Wall Street?
Wilk z Wall Street?
Mhm.
Jezus Maria, aż się boję tytułu.
Dobra.
<laughs> A pamiętasz film Dzień Świra? Ty wiesz, że to jest naprawdę dramat, a nie komedia, jak ludzie myślą?
Ty?
To jest dramat autentycznie i to mnie trochę przeraża, że dzisiaj jest coś takiego, że człowiek tworzy... <laughs> Ha! Człowiek publicznie tworzy jakąś sztukę, film, coś w tym stylu i potem obraża się na ludzi, że ludzie odebrali to nie tak, jak on by tego chciał, bo przedstawił to w jakiś parodyjny sposób.
Mhm.
Na przykład, o Boże, miałem taki bardzo fajny przykład takiej sytuacji, że koleś przedstawia w jakiś sposób daną rzecz. On chciał, żeby ludzie to zauważyli pod takim względem filozoficznym, bo on jakoś to parodiował i wtedy ludzie to odebrali jako zupełnie coś innego, jako to, co mieliby uznać, że tak wygląda, i się kłócił wtedy o to, że nie tak powinno wszystko być w ogóle.
No.
Ciężko mi jest wytłumaczyć dokładnie, o co mi chodzi, ale jakbym miał przykład, który miałem, ale przed chwilą go zapomniałem. Dobra, nieistotne. Zeskakujemy tu na dole, mamy kolesia, oczywiście maskę lepszą. I tak, jest achievement w tej grze, który nazywa się Inquisitor. I Inquisitor, achievement Inquisitor. Sekret. O! O! Dobra, sekret kolejny. Tutaj dwie bomby z kolcami, które się przyczepiają do powierzchni. Achievement Inquisitor polega na tym, że mamy zabić dwóch demonów. Otóż to jest jeden z demonów, których możemy zabić. Metodą na niego jest podejście tutaj w ten róg i rzucenie granatu w niego, tak żeby się przyczepiło mu w plecy. Tam, tam, tam! Oh, bitch! Tak mi przykro, spadłeś se. I to jest jeden z demonów, którego możemy tak zabić. Albo możemy po prostu sobie wczytać save'a, wczyta nam save'a od tamtego miejsca tutaj z tego tunelu i możemy powtórzyć po prostu tą sekwencję i wtedy zdobędziemy achievement. To jest bardzo prosta metoda na zdobycie tego achievementu. Jeżeli jesteście ciekaw. No i kolejne sekrety, które tutaj zdobywam, bo po prostu wystarczy odrobina eksploracji i wtedy już wszystko znajdujecie praktycznie. Prawda? No. Ale cię koleś zjadł. <laughs> Lubię się pastwić się nad tymi zwłokami. Tu też wchodzimy, sekretne miejsce i tutaj koleś ma przy sobie hajs. 5 kulek. I teraz tutaj nie przechodzimy tutaj dołem, nic z tych rzeczy, mimo że tak tam pokazuję. A w ogóle Action nie nagrywa mi tego, jak na przykład Tysiek pisze, czy coś w tym stylu. Dobra, tylko musimy wejść tutaj. I tutaj patrzcie, jest linia. Przepraszam, odbiło mi się linia. Jeżeli przez to przejdziemy, wyskoczy granat, zapali się zawleczka. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. To jest tutaj zapalniczka, tutaj jest zawleczka, która zapali zapalniczkę ekspresową i zapali granat, który wyskoczy wraz z liną, jak pociągnęliśmy. No i tak, ogólnie mamy zejść tam na dół, ale tutaj patrzcie, że też jest jakieś przejście i tutaj też są jakieś pułapki. Między innymi ta pułapka z kolcami, która zabija nas na hita i nie warto jest jej uaktywniać strzelając w nią, bo nawet jak ona przestanie się bujać i będzie stała prosto, to i tak w stanie jest nas zabić. Dlatego po prostu przeskakujemy tutaj i patrzcie, tu są na nowo strzałeczki. A pamiętacie może z poprzednich odcinków, że strzałeczki to jest To są sekrety. I tutaj też jest takie do rozbrojenia, tutaj zapalnik, za którego dostajemy też na pocisk wojskowy jeden. I tutaj jest... Nie wiem, co to dokładnie pisze, bo to jest po cyrylicy, ale tutaj są strzałeczki. I proszę bardzo, tutaj jest sekretna skrytka stalkerów, gdzie stalker... Uwaga, posłuchajcie tego.
Я вооружился по полной и отправился на север, на ВДНХ. Похоже, у них там проблемы с нашими старыми друзьями. Если я не вернусь через пару дней, сообщи полковнику и собери наших людей. Удачи!
Dobra. Ogólnie o co kaman? To jest sekretne miejsce stalkerów, gdzie stalker miał wykonać zabójstwo na jakimś kolesiu, który sprawiał tutaj problemy. No i, no słuchajcie, no nie widziałem jeszcze let's playa z Metro, który by pokazał to miejsce. To jest bardzo prosty sekret. Proszę, muzyczkę możemy tu odpalić. I leci sobie taka muzyka. Nakurwiam węgorza. Na, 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 na. No, tak więc cieszę się, że pokazałem wam to miejsce. No bo to jest po prostu sekret, no sekretne miejsce ze skrytką stalkerów. A dokładnie stalkera, który miał wykonać tutaj zabójstwo takiego członka faszystów czy coś takiego. Dosłownie rzeczy a la Strielok w metrze. O, widzicie, to się tak rusza i nawet jak to przestanie się tutaj bujać, to i tak do tego podchodzimy i nas zabija. Więc jest chujnia. Dobra, schodzimy tutaj na dół i już kolejny poziom będzie. Martwe miasto. Na temat którego nasza postać nic nie mówi, to jest śmieszne nawet.
Hej. Krajem są Chiny? Całe wsie umierają na raka, rzeki zmieniają kolor, a gleba niczego już nie rodzi.
Wiesz co?
Chińskie władze nie mają już pomysłów na walkę ze skażeniem.
Sekret.
Nic dziwnego, że coraz więcej mówi się o wielkim eksodusie.
Tak, tam jest bardzo duże zanieczyszczenie powietrza. Ogólnie tu jest sekret, nie idziemy tam do przodu, tylko z powrotem się tu wracamy. I znajdujemy po prostu tu ciało, które możemy zlutować. No i po prostu, no, kolejne miejsce sekretne, które bardzo łatwo znaleźć, jeżeli tylko pomyślimy, a gra chce, żebym tam szedł, to pójdę gdzie indziej. Tak działają gry liniowe, FPS-y. Pójdź gdzie indziej, to znajdziesz coś, no nie?
Zaraz przyjdę.
Spoko.
No w sumie Chiny, fakt, tam jest bardzo duże zanieczyszczenie powietrza, a Chińczycy jeszcze palą i jednak trzeba zauważyć, że Chińczycy są odporni na AIDS. Są bardziej odporni na wszelkiego rodzaju choroby weneryczne, jakie występują na naszej pięknej planecie Ziemi. Co jest, no, niesamowitą rzeczą po prostu, no. Odporność na AIDS, czajcie to? Tak więc nie będę zdziwiony, jeżeli też się uodpornią w dużym stopniu na przykład na zanieczyszczenia powietrza, na polucję wszelkiego rodzaju. Dobra, naładowana bateryjka. Tutaj sobie zmienimy jeszcze filtra. Tak kilka razy najlepiej te filtry, tak klik, klik, klik zmieniać, póki nie powie nam, że nie trzeba już zmieniać filtrów, no nie? Póki nam nie pokaże. To nie marnuje nam filtrów, tylko po prostu należy je zmieniać, jeżeli się nasza postać tak <gasps> dusi, no nie? To wtedy trzeba to zmienić. A ci rozjebałem coś na łebku. Czemu w ogóle takiej maski nie mogę podnieść? Nie rozumiem tego. Dobra, tu wchodzimy na górę. Hopla! Opla, opla. El Secreto del Mastero Convalia. Zastanawiam się, czy mogę... Chyba wiecie co? Mogę tam się dostać na tą górkę. Tam. Bo nigdy nie mogłem się tu dostać. Możliwe, że jest metoda. Tylko no wiadomo, ja sam nie znam tej gry na 100%, ale na pewno więcej wam przedstawiam niż tacy inni let's playerzy, jeżeli mogę to powiedzieć w cudzysłowie. Tutaj jest to oczywiście też ciało. Właśnie tak szukałem. Gdzie jest ten...
Powracam.
Cześć. Gdzie jest ten koleś, to ciało, które tutaj wisiało tak z takiej skarpy, a on jest tutaj. Wystarczy tak przeskoczyć. Po tym, po tym i tu. Dobra. Jak widzicie, troszeczkę pograłem i już proszę, ile rzeczy znalazłem. Kolejne sekrety. Tutaj koleś jest w rogu, tutaj można go sobie obłowić się z niego. I teraz tak, achievement, który nazywa się... Już wam mówię jak. Nie Gunman, tylko... Nie wiem, czy to będzie widać na tym. Gdzie jest ta morda z maską? Jest, Stalker. Na powierzchni znajdź skrytkę Stalkerów. Już wam mówię, gdzie jest skrytka Stalkerów. Proszę bardzo, tu leżą właśnie Stalkerzy owi. I tak, wchodzimy tu na górę. Tak. Idziemy tam do samego końca.
I tutaj jest skrytka stalkerów. To miejsce to jest skrytka stalkerów. Jak się przeszuka tego kolesia tutaj, to dostanie się achievementa już. I proszę bardzo, on ma rewolwer z tłumikiem, natomiast ja już mam tak zajebisty rewolwer, że nie potrzebuję niczego innego. No. Prosto? Naprawdę prosto. Wystarczy po prostu wiedzieć. O Jezu, koleś, ty tu pobiegłeś, a tam jeszcze są ciała do przeszukania. Chodź tu. O, muszę zdobyć fanty. Bo ogólnie powinniśmy do niego tutaj teraz podejść i on by powiedział, o, chodź za mną. A ja na to, nie, ja muszę zdobyć przedmioty, bo tam zaraz zaczną nas napieprzać przeciwnicy. Nie wiem, czy zdążę dobiec do niego, czy go nie rozwalam, czy coś w tym stylu. A, telefon mi się rozładował, tak więc nie wiem, ile mam czasu pozostało mi. Bo mi czasem już się wyłączył, bo się...
A ile było ostatnio?
11 tak patrzyłem, jak przed chwilą było.
Gdzie ci łączę stop?
Dobra, to w sumie postrzelam jeszcze tutaj do tych przeciwników i zakończę odcinek.
I co? Będziesz jeszcze cisnął?
Co?
I co, będziesz jeszcze cisnął?
Nie wiem, może, tylko trochę naładuję sobie telefon, tak żebym po prostu go miał na oczy.
A ty nagrywasz actionem, tak?
Tak, mam actiona.
Ale to ty nie masz czegoś takiego, że pod tym ile masz FPS-ów i pisze ci, jak ile nagrywasz?
Wiesz co, patrzyłem, że jest stoper, że nagrywa i 20 minut i potem przerwi.
Nie, także masz FPS-y i pod tym masz ile czasu już nagrywasz.
Mam pokazane FPS-y, ale pod tym ile czasu jest, nie mam pokazane. Tu mi właśnie koleś automatycznie zmienił filtra, bo byłem zmęczony tym, jak wtedy tak biegłem. I mi właśnie zmienił tutaj. Ała! Gin śmieciu. A chuj, dostaniecie z cięższej amunicji. O! Dobra. Ten koleś się tu zablokował. Nie ma sensu tak strzelać ciągłym ogniem. O shit, diamond! Tylko po prostu sobie tak tykać. To wystarczy. To naprawdę wystarczy, żeby przejść to. Dobra. Cutscenka. O! Chodź tu! Niech to dunder świśnie. Han. Rozdział 3.
Мы возвращались в метро.
Chan, to jest Chan, jak 4chan na przykład.
Я чувствовал, что мне в нем уютнее, спокойнее, чем в городе, где я когда-то родился.
Han po rosyjsku mówi.
Где же мой настоящий дом? Да хоть на Сухаревской. Тем более у Бурбона там были друзья.
Okej, kontynuujmy.
Сюда. Станция под контролем братвы, но неправильной. Если мы не найдем моих корешей, лучшее, что мы можем, это быстрее отсюда свинтить.
Tu będzie jeszcze taka scenka i zakończę odcinek.
No, dopiero pewnie jakieś coś koło niecałe 15 minut masz, tak mi się wydaje.
Tak, ale mimo wszystko zakończę, bo tak około 20 minut, żeby zawsze było, wiesz? Strzelania było dużo, tak więc w miarę fajny odcinek.
Я помню эту решеточку. Надо просто... Черт, я не пролезаю! Ладно, ты тут обожди. Первый пошел. Все в норме.
O Jezu, mama krzyczy, że kaczka jest, ja ją dobrze słyszę, tylko nie chcę się wydrzeć na nagraniu i
Стоять! Кто такой? А ну-ка, посветите мне тут.
Kaczka?
przyjdzie i będzie znowu na nagraniu słyszana.
Опачки! Кто к нам пожаловал?
No, wie.
Да это же наш челнок Бурбон.
Да ты базарить научился, молодца! Давай мне к пахану нужно, у меня к нему дело.
Cała rodzinka dosłownie. Ty jesteś, moja mama.
К хозяину? Ну, конечно. К хозяину так к хозяину. Куда ж тебе, как не к хозяину?
O, rozłączyło go, bo internet słaby.
Ладно, хорош.
Kurde, i teraz będzie tak buczeć.
А то придется его тащить. Пошли! Закончим позже. Двигай, двигай.
Ja pierdzielę, ten Skype teraz będzie taki dźwięk dawać. O, bo nie mogę się rozłączyć teraz.
Глянь, он там ничего не забыл. Что-то шмоток его не видать.
Tak, wiem, że jest kaczka, nagrywam, nagrywam, wiem, że jest kaczka, dobrze.
Ага.
Boże, wszyscy chcą naprawdę mi przeszkodzić w tym nagraniu. Jeszcze ten Skype daje ten dźwięk. Do widzenia, dziękuję. Ach.
Да нет тут ни хрена, только крысы.
Ладно, тогда сняли.
Bardzo profesjonalny let's play. Dobra, w tym momencie zakończę ten odcinek, tak więc do zobaczenia, na razie, pa.
Ty vole sejmout! Měl bych tě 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 sejmout!